Wybudowano ją w rekordowym tempie, w siedem miesięcy. Była to ręczna robota tysiąca osób. Tak wyglądał wagonik, który z Kuźnic pierwszy raz wjechał z pasażerami na szczyt Kasprowego. Dla Zakopanego był to nowy początek.
Od razu wpisało się w grupę miejscowości narciarskich, takich jak Chamonix czy Saint Moritz.
Jubilatka przewiozła miliony osób, wśród nich czternaście lat temu także papieża Jana Pawła drugiego. Dziś pasażerów obsługiwali kolejarze w strojach z epoki.
Zakopane. Kuźnice. Stacja początkowa kolejki linowej na Kasprowy Wierch. Codziennie przed rozpoczęciem normalnego ruchu sprawdza się działanie przewodów elektrycznych i motoru. Doświadczony monter oliwi bloki i metr po metrze bada wytrzymałość stalowej liny. Przy okazji wypróbowuje się również i przyrząd ratowniczy, czyli skórzane spodnie, które opuszcza się wraz z pasażerem w razie nawalenia motoru. Pasażer wysiada, kolejka podciąga portki i rusza w dalszą drogę. Próba jest jednak pokazowa. Bezpieczeństwo podróżnych jest bowiem stuprocentowe. Napowietrzny tramwaj rusza w swoją codzienną podróż.
Zimowa plaża na Kasprowym Wierchu gromadzi tłumy wczasowiczów. W górskim słońcu smażą się tam godzinami, by po powrocie z urlopu wzbudzać zazdrość bladych twarzy.
Zakopiański Klub imienia Władysława Zamoyskiego zbiera podpisy pod apelem do premiera Tuska w sprawie sprzeciwu wobec prywatyzacji polskich kolei linowych. Apel podpisało kilkudziesięciu uznanych autorytetów ze świata nauki. Podpisać może każdy, wchodząc na stronę w w w kropka zamojski kropka p l. Przeciwnicy prywatyzacji P K L-u zaznaczają, że sprzedaż spółki nie jest zasadna, gdyż przynosi ona dochód. Poza tym prywatyzacja może wywołać lawinę wniosków właścicieli ziem na terenach Tatrzańskiego Parku Narodowego, gdyż tereny te pod kolejkę na Kasprowy zostały znacjonalizowane dla dobra wyższego.